Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Użytkownik AdiWWE, a to jest kolejny odcinek z serii FM Retro Football Manager 2015, gdzie ogrywamy sobie karierę Manchester United. Tak jak w poprzednim odcinku, dla wszystkiego przypomnienia, zrobiliśmy sobie test sparingów przedsezonowych, gdzie ogrywaliśmy sobie zespoły z Chin, między innymi to były Beijing oraz Schalke, gdzie łatwo wygraliśmy oczywiście spotkania 2-0 i 3-0 bodajże i niestety przegraliśmy z Olimpikiem Marsylia 3-0 po bardzo słabym meczu. No i cóż, teraz będziemy mieli oczywiście mecz, ale zanim mecz, to oczywiście pokażę wam, jakie transfery zrobiłem. Tak więc no dużo ich nie ma niestety, ale pokażę co i jak. O Benie Amosie oczywiście wiecie, ale pokażę wam tak. Na początku ściągnąłem lewego obrońcę Alberto de la Pere z Realu Sociedad. Wydaje mi się, że to będzie dosyć dobry obrońca, żeby tak po prostu zmieścić się idealnie. Kupiłem go za 4,5 miliona, co mnie to trochę zdziwiło, ponieważ spodziewałem się, że jednak troszeczkę więcej będą chcieli. Ale w sumie nie dziwię się, jak on grał troszeczkę meczy i nie radził sobie zbytnio dobrze właściwie. Ale tak można to wnikać. Drugim, którego kupiłem właściwie, to był Dario Srna z Chorwacji, 32-latek. To jest akurat prawy obrońca i wydaje mi się, że to jest bardzo dobry obrońca. Zresztą zobaczcie na jego stat. Wydaje mi się, że on będzie idealnym po prostu tym dodatkiem. Kupiłem go za 8,25 miliona z Shakhtaru Donieck, co nawet dobrze się radził w pierwszych dwóch meczach, ale no stwierdziłem po prostu, że on mi się bardziej przyda, bo tak jak mówiłem wtedy, że lewa i prawa obrona jednak jest mi bardzo potrzebna. No ale cóż, omawiając to tam i tym podobne, zaczynamy oczywiście mecz z Premier League po prostu. I zaczniemy go oczywiście z zespołem Sunderland. Tak więc no, ułożymy skład, mamy tutaj Blinda, mamy Rojo. Chociaż nie, ja trochę zmienię. Dam szansę jednak temu Della Belli, bo jeszcze niektórzy moim skromnym zdaniem nie zasługują na to, żeby po prostu wskoczyć. Po prostu kontuzje i tym podobne. Dobra, zobaczmy, czy ja mam tu jakiegoś lewego? Chyba nie ma. Gdzie to było? Dobra, wiecie co? Ja na chwilkę przerwę, żeby no zrobić skład i oczywiście przeniosę się, gdy będzie już ekran tych składów, tak więc zaraz wracam. Tak więc wracam oczywiście, mam już przygotowany skład, tak więc mój skład wygląda tak: w bramce De Gea, w obronie Della Bella, Rojo, Jones oraz Dario Srna, w pomocy Ashley Young, Fellaini, Herrera oraz Valencia, a w napadzie Robin van Persie oraz Wayne Rooney. A w drużynie Sunderlandu i tak, w bramce Pantilimon, w obronie Van Aanholt, Coates, John O'Shea oraz Revelere, w pomocy Johnson, Rodwell, Coquin oraz Larson, jako pomocnik ofensywny środkowy Jordi Gomez, a jako napastnik Jermaine Defoe. I no, bez przeciągania oczywiście ustawiamy tak, dajemy temu asystentowi gadać i inaczej zmotywujemy po swojemu, czyli tam wierzę w wasze umiejętności, żeby po prostu pokazali co i jak, żeby no nie było aż tak źle. Tak czy siak, wszystko jest w porządku i zaczynamy oczywiście mecz. Mamy pierwszą akcję, druga minuta spotkania.
Coates przejmuje, Defoe próbował, Jordi Gomez walczy z Fellaini, Fellaini wygrał, Young, Herrera podaje do Rooneya, Rooney miał tam z tyłu Coatesa i Coates odzyskał piłkę, Jordi Gomez podaje do Vana Alhoda, Rodwell, co on wykombinuje, ma tam chyba i Rooneya, Valencia odzyskuje piłkę i teraz próbuje zrobić dośrodkowanie na pewno, Valencia miał tam dwóch, ale nie miał żadnych szans jednak z nimi, Jermaine Defoe, Defoe się cofa, podaje do Rodwella, Jordi Gomez podaje do Larsona, Larsson ma idealną sytuację, żeby no dośrodkować, ma tam chyba koło siebie właśnie tego Delabela, strzelał z daleka, ale DH jednak bardzo ładnie broni. Nie minęło szybko, a już mamy kolejną akcję. Fellaini, Herrera, Antonio Valencia, Wayne Rooney. Ładne podaje do Van Persie'ego, ale broni to Pantilimon. Będziemy mieli jeszcze rzut wolny, zobaczymy, czy coś z niego też wykombinuje się. Van Persie uderza, Osea broni, znów przejmuje Van Persie? Nie, jednak nie, będzie jeszcze jeden rzut rożny. Jeszcze raz Van Persie, tu goranie znowu Osea wybrania. Przejmuje Fellaini, Van Persie spróbuje dośrodkować, Valencia co zrobi, ale jednak Rodwell wybrania to. 7. minuta spotkania, Van Halto, Johnson, Jordi Gomez, Defoe. Defoe ma tam koło siebie jednego obrońcę, strzela z daleka, ale nie wyszło, jeszcze Larsson dobija i niestety jest 1-0. Sebastian Larsson jest pierwszym strzelcą w tej serii niestety. Spadamy na 18. miejsce i tu wyraźnie widać było, że to był błąd Fellainiego oraz no jednak trójki, czyli Delapelli, który nie przypilnował w ogóle Larssona i po prostu dał mu sobie tak strzelić tą bramkę. Więc to niestety, panowie, nie jest dobrze. Kolejna akcja, 24 minuta. Josea Van Persie przejmuje piłkę, poda do Younga. Young jeszcze to przejął i bardzo blisko było teraz wyrównania. Niestety poprzeczka ratuje Sunderland. Kolejna akcja, Van Persie. Wybić Herrera niedokładnie, Johnson. Johnson ma teraz wolne pole, a ma tam jeszcze trzech, podał do tyłu do Shea. Coquelin podaje do Pantilimona. Pantilimon co zrobi? Do Reveliere. Revelier, Larsson ma tam z tyłu właśnie tego naszych tych, polskiego obrońcę. Tam było coś, ale ominąłem to. Wina komentatora, Royo podał do Gehei. De Gea co zrobi? Sędzia tam się przybliża, chyba chciał mu dać usta. Próbował podać do Rooneya, nie wyszło. Herrera, Rooney, co tam teraz będzie? Czy poda do Fellainiego? Poda do Fellainiego. Znowu do Rooneya, nie ma miejsca, Van Persie, puste pole, strzela i gol! Gol, gol, gol! 1-1. Szybko jednak odzyskujemy ten, jak na razie remis. Robin Van Persie zdobywa gola. Zobaczmy jeszcze raz, jak to wyszło. Rooney idealnie do Van Persie'ego. Van Persie idealnie się przebił poprzez dwóch obrońców, czyli Ose oraz Coasta chyba, i zdobył gola na 1-1. 30 minuta spotkania. Rzut rożny dla Sunderlandu. Jordi Gomez! No i szybko się nie cieszyliśmy właściwie tym remisem. Już jest znów 2-1. Znowu któryś błąd naszych obrońców po prostu. Ale kogo to było właściwie, bo ja nie wiem. Tu Osea? No nie dziwię się, że strzelił, jak on miał puste kompletnie pole. Gdzie oni wszyscy byli? Ja tego nie rozumiem po prostu. No i koniec pierwszej połowy spotkania. Niestety przegrywamy 2-1, bo widać było karygodnych błędach naszych obrońców, więc no trzeba szczerze powiedzieć, że nie jestem zadowolony.
Nawet i widać, że oni też nie są zadowoleni, bo oni przecież twierdzą, że no co pan, przecież pan jest ślepy, my gramy bardzo dobrze. Wy tak możecie sobie wmawiać, ja nie. No i dobra, zobaczmy, kogo my tu mamy. Jezu, Rojo, 5,80, nie. Dlaczego tak słabo? I oczywiście ja tu robię taką taktykę, że kiedy są oficjalne mecze, to zawsze ściągam obrońcę, pomocnika oraz napastnika. I tutaj w tym przypadku zejdzie Rojo oraz Antonio Valencia, za którego wejdzie Adnan Januzaj, który umie grać oczywiście na tej pozycji. Tu oczywiście ustawimy tak, jak ma być ustawione. Jedziemy drugą połowę, oby była lepsza. Jesteśmy przy 65 minucie, nic się kompletnie nie wydarzyło w tym meczu po prostu. I przeszliśmy po prostu do kolejnych zmian. I tak, jako że no niestety napastnicy mają najlepiej, to muszę ściągnąć kolejnego obrońcę i tym razem będzie to Dario Srna. Niestety się nie popisałeś, chłopie. Ja cię spuściłem specjalnie, żebyś mi ten grał dobrze na prawej obronie, a ty no bardzo słabo. Ta, zgasony, uważa, że nie jest wiarygodny. To co, mam was chwalić, że bardzo ładnie przegrywacie? Nareszcie, 80. minuta spotkania, Larsson. Błąd, błąd teraz, Jordi Gomez poda do Defoe, Defoe strzelał, ale wybronił to na szczęście Dawid De Gea i nie ma jeszcze prowadzenia 3-1 dla Sunderlandu, chociaż jeszcze nie mówmy hop. Jest rzut rożny, Johnson wybija, Johnson podawał tam do jednego, Smalling to wybił, Johnson jeszcze przejmie tą piłkę, a czy coś zrobi? Coquelin, Coquelin, podanie do Rodwella, Rodwell, on tam widzi partnera, jednak podaje na lewo do Johnsona, Johnson ma tam dwóch obrońców, Jordi Gomez miał chyba wolne, ale zdecydował się do tyłu podać do Coquelina, Coquelin, Rodwell, Defoe, Defoe strzela, ale De Gea broni. I koniec meczu, przegrywamy inaugurację 2-1. Postawa rozczarowała mnie, no bo serio, no jak można tak przegrać? I mam to w nosie, że jesteście niezadowoleni. Nie będę was chwalić za to, że przegrywacie mecze. Przecież to jest United. Nie można tak czegoś robić. Oczywiście tu jest mnóstwo tych debiutanckich, tym podobne. Ale to jest wstyd, żeby na 16 miejscu być od razu. Więc cóż, tak się zakończył oczywiście pierwszy mecz. Manchester United wygłodniali kibice przeżywają rozczarowanie. Ja też przeżywam je niestety. Bo jak można tak zrobić? Srna, Rojo i Young zostali ocenieni negatywnie. O jest, o tutaj ten. Czasami jest tak, że jak mamy mecz, to mogą się pojawiać menadżerowie danych nacji po prostu. W tym przypadku był ten menadżer Hiszpanii Vicente del Bosque, który obserwował De Gea oraz Herrera, czy powinni być powołani. De Gea myślę tak, ale Herrera to takie wątpliwe. I także pojawił się menadżer Urugwaju, czyli Oscar Tabarez, który obserwował rywala naszych, czyli Sebastiana Coates. Konferencja, szybko zrobimy to. Rafa zaliczył właśnie 100 występ ligowy, tak, fajnie. Marcos Rojo popełnił dzisiaj fatalny błąd, który kończąc rachunku zauważył na wyniku spotkania. Czy bardzo się tym pan przejął? Znaczy, czy on się przejął? Wyciągnie z tego wnioski, myślę. Nie o takim początku pan marzył. Jak bardzo rozczarował pana wynik. To denerwujące. Piłkarze też tak za to zareagowali.
Dario Srna dobrze się dzisiaj zaprezentował swoim debiutem. Ta, jasne, jeszcze czego? W powietrzu wciąż huczy od plotek transferowych. Czy poleca pan sprowadzić do klubu jeszcze kogoś? Przepraszam, że czasami tak niewyraźnie brzmię. Nie zamierzam rozmawiać o plotkach transferowych na konferencji. To stwory pech trafić na kogoś tak dysponowanego dobrze jak Jordi Gomez, nie obchodzi mnie to. No i w sumie tyle. I ten, jak się pojawi analiza przemeczowa czy jakoś tak, to ja wam pokażę, jak w najlepszy sposób karać zawodników, żeby po prostu ich zmotywować dodatkowo, ponieważ dodam wam ciekawostkę, że jeżeli kogoś właściwie ukażemy po prostu, że kogoś ukażemy i on zareaguje pozytywnie, to wtedy trochę przypływa mu tej pracowitości oraz między innymi determinacji. Tak więc zobaczmy, kto tu przysiadł się słabo. Dario Srna na przykład, jego ukażemy. 6,20. Od razu wam podam wam w filmiku, jak ja właściwie karzę zawodników poprzez właśnie te oceny. Jeżeli trafi się właśnie taka ocena tutaj, jak Marcos Rojo miał, to oczywiście 2 tygodnie karzemy, bo zasługuje na to. Jak tu jest 6,2, to bez suspencji przez oczywiście tydzień, a jak się trafi 6,3, to tylko upomnienie, ponieważ to się nie liczy. Najczęściej jest tak oczywiście, że piłkarz na to zareaguje pozytywnie albo nie pozytywnie, bo to zależy po prostu. O, tak jak widzicie, na przykład Dario Srna przeprosił za swój występ w poprzednim meczu i przyznał, że zasłużył na karę. I popatrzcie, jaki jest efekt. No co prawda on tu już ma pracowitość 20, ale gdyby nie miał, to oczywiście by mu to wzrosło, plus determinacja oczywiście. Marcos Rojo na przykład sądzi, że nie zasłużył na ukaranie, bo ma wrażenie, że najlepszym zawodnikom może przydarzyć się chwila słabości, a karanie go za to, że koledzy uniemożliwiają mu normalną grę, jest niezasadnione. I oczywiście on będzie chciał z nami pogadać, że no dlaczego mnie pan karze? Niestety, no muszę przyjść.
Jestem rozczarowany, że ukarał mnie pan finansowo za rzekomo kiepską grę i ciekawi mnie, jak uzasadni pan swoją decyzję.
Nie, no po prostu powiem tak, że w ostatnich meczach miałeś problem z odbiorem piłki, po prostu.
Nie uważam, by była to uczciwa i trafna ocena. Gram znacznie lepiej, niż się panu wydaje.
No dobra, no to powiem tyle, przepraszam, jeśli cię uraziłem, chciałem tylko postąpić konsekwentnie i zdecydowanie, drugi raz nie popełnię tego błędu.
Wszystko chyba zostało już powiedziane. Zamknijmy ten temat i obyśmy już nigdy nie musieli do tego wracać.
Takim tym głosem, jak mi powiedziałem, o, Dela Bea też zaakceptował karę, tutaj też nie było i Valencia też zaakceptował karę. I bardzo się cieszę. Czasami właśnie takie coś daje no pozytywną atmosferę, że można lepiej grać. Tak czy siak, ja się z wami zobaczę, jak oczywiście zagramy drugi mecz, tak więc do następnego meczu. Witam was na drugim spotkaniu Premier League, tym razem to będzie z Evertonem. Jak widzicie, zrobiłem kilka zmian, tak więc w bramce De Gea, w lewej stronie tym razem Tyler Blackett za Delabere, którego wstawiłem na rezerwowym. Na środku Chris Smalling, wstawiłem go za Marcosa Roya, który zagrał beznadziejne spotkanie. Phil Jones, Dario Srna, w pomocy Juan Mata, Daley Blind, to jest pierwsza zmiana, Ander Herrera oraz Antonio Valencia i w napadzie Van Persie oraz Radamel Falcao tym razem. A jeżeli chodzi o skład Evertonu, to tak, w bramce Tim Howard, w obronie Luke Baines, John Stones, Phil Jagielka oraz Seamus Coleman, W pomocy Plenmar, James McCarthy, Flamini oraz Mirallas, jako ofensywny pomocnik środkowy Naismith i w napadzie Romelu Lukaku, który dzisiaj oczywiście jest grubym z United tak naprawdę. Tu robimy tak, oczywiście dzisiaj są ważni kibice, zagrajcie tak, żeby nie zawiedli, wierzę w wasze umiejętności, dacie radę. O, fajnie, Kiku jest zadowolony, bardzo się cieszę. No i jedziemy, oby to był lepszy mecz. 13 minuta spotkania, Van Persie, dogranie do Jonesa, do tyłu, przejmie to jeszcze Juan Mata. Mata co wymyśli tutaj, podaje do Blinda, Blind, znowu do Maty, dośrodkowanie do Van Persiego, Van Persie przejmuje piłkę, ale po co ją trzyma jeszcze Herrera to próbował dobić, ale niestety nic z tego nie wyszło. Dlaczego Van Persie trzymał piłkę, to jest niepotrzebne. Teraz uderza z rogu właśnie Van Persie, ale coś tu nie wyszło. Falcao podaje do Van Persiego, próbuje doszukować, nie, podaje znowu do Falcao, ten do tyłu do Dario Srny, Srna, Herrera, Herrera ma tam z tyłu Van Persie, ale udało mu się odzyskać piłkę. Herrera, Herrera jeszcze tam trzymał Wagielka, ale niestety no ósemka, czyli Mata nie dał rady. Blackett, 18 minuta spotkania, Smalling przejmuje Valencia, Valencia podaje do Smallinga, Smalling będzie strzelał, nie, Valencia jeszcze będzie dobijał i gol! Gol, gol, gol! 18 minuta spotkania, 1-0 prowadzi Manchester United nad Evertonem i strzelcem bramki jest nie kto inny jak właśnie Antonio Valencia, który no naprawdę przepięknie strzelił to w prawy, prawdopodobnie dolny róg bramki. Tak czy siak mamy na razie prowadzenie w tym meczu. No i koniec pierwszej części spotkania. Na razie jest bardzo dobrze, bo prowadzimy 1-0 po strzale Antonio Valencia, ale można by było to trochę jednak lepiej zrobić. Właśnie tutaj dam opcję spokojnej. Nie grajcie tak źle, ale stać was na więcej. Wierzę w was. Widzę, że niektórzy dostali właśnie pozytywnej energii po prostu. No i oczywiście robię zmiany. Zobaczmy, kto tu jest taki słaby. Van Persie tym razem się nie spisuje, dlatego wejdzie za niego Wayne Rooney oraz Phil Jones środkowy, czyli wejdzie za niego Timothy Fosu-Mensah. To jest też zmiana, bo kompletnie wyrzuciłem Rojo, żeby no po prostu nie robił wstydu. I tyle mogę powiedzieć. Takie są zmiany i jedziemy po prostu z drugą połową. O, w ogóle oni zmienili taktykę na 4-2-3-1, że Plenar i Mirallas przesunięci, a McCarthy i Flamini cofnięci. Ale nieważne. Jedziemy, druga połówka. I znowu się powtarza ta sama <laughs> sytuacja, że znowu nic się kompletnie nie działo. Dlatego zobaczymy, co będzie. Falcao nie ściągnę ze względu na to, że nie mam drugiego napastnika. A Blackett też nie ściągnę, ponieważ jakoś se radzi. Dlatego myślę, że jedziemy dalej. Pamiętajcie, taka ważna rada. Jeżeli będzie 6,60 tak mniej więcej i zobaczycie, że jest ok, to nie zmieniajcie. Po prostu zostawcie tak jak jest. 80 minuta spotkania. Baines, Pieniar, Pieniar, Naismith i gol niestety De Gea nie dał rady tego wybronić. 1-1. Steven Naismith strzela bramkę i spadamy znowu. Coś tu jest nie tak, trzeba jakoś wykminić to na dniach, co tu jest właściwie nie tak, że cały czas tracimy tak łatwo bramki. Wydaje mi się, że to chyba jednak napastnicy Valencia i Mata nie dali sobie rady. Dlatego no, ja teraz zatrzymam na chwilę i zrobimy szybką zmianę.
Czyli jednak no zejdzie, nie zejdzie Timothy Fosu-Mensah, ale zejdzie właśnie Tyler Blackett, o którym mówiłem. I wejdzie za niego właśnie Alberto de la Bera. I zobaczymy, czy tu się da, on da jakoś radę. Oczywiście wierzę w twoje umiejętności. Mam to w nosie, że nie jesteś wiarygodny. Myślisz, że co, że jest tak dobrze? Jeszcze ostatnia akcja, 93 minuta. Mesa wybija do Colemana. Coleman będzie trzymał piłkę. No i kolejne niestety nie ma kompletu punktu, jest po prostu remis 1-1. Mieliście dzisiaj pecha, powiedzmy, że mieliśmy pecha, choć też nie jestem zadowolony. Ale porównując tamten mecz do tego meczu, to jest lepiej. To trzeba przyznać, że lekkie zmiany się przydały. Gol w końcówce rozwiewa marzenia, niestety muszę to przyznać. Daley Blind zadebiutował i zrobił szybką konferencję. Valencia rozegrał dzisiaj świetny mecz. Czy pański zdaniem zwiększy to zainteresowanie jego sobą? Nie chcę o tym rozmawiać, bo to nie ma sensu. Valencia zgarnął nagrodę dla najlepszego zawodnika tego spotkania. Jak oceni pan występ? To dobry piłkarz, a gra sprawia mu przyjemność. Valencia właśnie jest w świetnej formie. I tak, jeżeli będzie najlepszy po prostu i będzie tu właśnie ten nagłówek o tym, to właśnie polecam tak, żeby go po prostu pochwalić. Jeżeli się pochwali, to po prostu będzie miał dobrze. Chciał pan ze mną rozmawiać, zagrałeś wspaniale, stworzyłeś kolegom sporo sytuacji podbramkowych, tak trzymaj. O, i się zadowolił, moral znakomity i tu miło mi to słyszeć, mam nadzieję, że w przyszłości jeszcze nieraz pochwali pan moją ciężką i dobrą grę. Dobra, dzięki trenerze, do zobaczenia. No i po prostu się zadowolił. Oho, i znowu mieliśmy kibiców jako menadżerów. Tym razem był menadżer Irlandii Martin O'Neill, który chciał zobaczyć, czy Seamus Coleman oraz James McCarthy mają być powołani, ale także był menadżer Belgii Mark Wilmots, który obserwował Kevina Mirallasa i Romelu Lukaku, czyli głównie patrzył niestety na zawodników Evertonu, co niestety znaczy, że po prostu się nie spisaliśmy na tyle, żeby miało być po prostu dobrze. Tymczasem jeszcze szybko zobaczę, czy ktoś miał bardzo niską ocenę. To Fosu Mensah miał niestety, więc on dostanie ostrzeżenie tylko. Mam nadzieję, że pozytywnie zareaguje na to. Wiem, że on jest młody, ale myślę, że po prostu mu się to przyda. O proszę, Timothy Fosu-Mensah akceptuje ostrzeżenie. Timothy Fosu-Mensah przyjął do wiadomości ostrzeżenie udzielone mu po jego słabym występie, powstrzymując się od komentarza. Tu oznacza to tak, że przyjął, ale jemu też się coś, ale tu mu się coś nie podobało, że tak jak w przypadku Rojo, że nie zasłużył na ukaranie. Stwierdził, że no ale co ja zrobiłem źle, chyba powinien pan jednak inaczej mnie karać, coś w tym stylu. Ale jednak to mnie cieszy, że chociaż zaakceptował to, a nie, że powiedział, że
No jak to, przecież dobrze grałem, pan chyba źle mówi to.
no ale cóż, mieliśmy dwa mecze, pokażę wam oczywiście rozgrywki, jak to na razie wygląda. Niestety słabo to na razie wygląda, po dwóch meczach mamy tylko jeden punkt, co jak na Manchester United nie jest za dobry wynik. Chociaż Tottenham i Arsenal też nie mają dobrego sezonu. Ale jednak nie patrzymy na nich, tylko patrzymy na siebie, że powinniśmy lepiej grać. I taka jest właściwie prawda. No ale cóż, zakończę ten odcinek na dwóch meczach.
I myślę, że to będzie akurat odpowiednia sprawa. Tym razem zostawię was z ekranem Andera Herrery, któremu niestety spadły umiejętności, ale mam nadzieję, że się poprawi w następnym odcinku. Tak czy siak, ja już się z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeśli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE, na razie i cześć!